Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, publikuję, wypożyczam lub kupuję. I a propos wypożyczenia i czytania, mam dzisiaj kilka słów do powiedzenia dla Was o książce. No, czasem książki też czytam. Przemysława Piotrowskiego Piętno. Jest to książka wydana przez wydawnictwo Czarna Owca, miękka oprawa, licząca sobie jakieś 500, nie, niecałe 500, 460 stron. Jest to książka, którą wypożyczyłem w Bibliotece Głównej w Bielsku-Białej, w Książnicy Beskidzkiej przy ulicy Słowackiego. Jest to kryminał i od razu powiem na wstępie, że bardzo, bardzo, bardzo fajnie czytają kryminał, który mi się fajnie czytało. Jeszcze ze strony technicznej czcionka jest wyraźna, duża, książkę czyta się wygodnie, nie trzeba się za bardzo, nie jest ten tekst za drobny, nie jest też za duży, po prostu bardzo taki odpowiedni do czytania. Strony są klasyczny papier książkowy, nie są jakieś udziwnione, format też taki wygodny. Miękka oprawa powoduje też, że książka jest lekka w czytaniu, więc nie ma problemu, jeżeli chodzi o ciężar. I tak jak już poruszyłem tę kwestię, to jest kryminał i on jest fajnie prowadzony, ponieważ mamy pewne śledztwo, które się dzieje w Zielonej Górze, gdzie mamy tam ekipę dochodzeniową pod dowództwem Romka Czarneckiego, jeśli dobrze pamiętam, czy Romana Czarneckiego i tak, Romualda, o przepraszam, Romualda Czarneckiego, ponieważ ktoś dokonuje makabrycznych morderstw w Zielonej Górze i okolicach. I wplątany w to zostaje komisarz z Warszawy Igor Budny. Igor Brudny. I teraz tak, bardzo fajnie jest sytuacja tak przedstawiona, że ten Brudny, ten Igor, komisarz z policji z Warszawy, okazuje się, że on pochodził z tej Zielonej Góry i pewne zdarzenia z przeszłości mają tutaj wpływ. Podobało mi się też pewnego rodzaju nawiązania do motywów takich, kojarzą się z jakimiś serialami kryminalnymi, jakiś Criminal Minds, jakieś zabójcze umysły, było coś takiego, profilerzy. Jedną z osób, która uczestniczy w tym śledztwie, w ekipie pana inspektora Czarneckiego jest właśnie profilerka, która też próbuje ustalić profil tego przestępcy, który dokonuje tych makabrycznych morderstw. Jest dużo fajnych motywów, fajnych zaskoczeń. Praktycznie do samego końca nie jest, po pierwsze nie wiadomo, kto jest mordercą, to jest fajna rzecz. Po drugie, zwyczaj ma autor pisania takiego zachęcenia do czytania następnego rozdziału. W stylu inspektor położył się spać, wierząc, że wykonał dobrą robotę, liczył, że to najgorsze już za nimi. Nie przypuszczał, że pomylił się tak bardzo. Coś w tym stylu. Albo czaili się, przygotowując się do akcji. Potem wydarzenia popłynęły bardzo szybko, potoczyły się bardzo szybko. I to jest na koniec rozdziałów, także przynajmniej ja tak miałem, czytając, po prostu miałem wrażenie, chcę dowiedzieć się, co się będzie dalej. Fajnie jest też, że jest, no to już mówiłem, kilka takich tropów, takich zmyłek, takich zwrotów akcji, że ja w pewnym momencie miałem wątpliwości, czy ten jest do końca postacią pozytywną, czy nie, a może jednak jest negatywną, a może ma jakąś formę schizofrenii, a może to ten, może to tamten. I rozwiązanie intrygi jest dla mnie satysfakcjonujące i to właśnie dlatego po prostu bardzo dobrze mi się czytało, bo ja po prostu przeczytałem bardzo szybko. Jak zapewne wiecie, czytam mnóstwo komiksów, a w międzyczasie tak po prostu połknąłem tą książkę w kilka dni. Co chwila tylko, jak w każdą wolną chwilę wykorzystywałem, żeby czytać. Fajne motywy, bardzo ciekawe postacie, takie, że mamy tutaj po prostu całą tę ekipę tych głównych, nazwijmy to, prowadzących to śledztwo w tej ekipie Czarnieckiego. Mamy tam motywy na przykład z patologiem, który robi jakąś sekcję zwłok. Też to jest wszystko fajnie, fajnie podkreślone. Ja specjalnie mówię teraz naokoło, żeby nie mówić w ogóle praktycznie o fabule. No, mamy śledztwo w Zielonej Górze. Nie mówię, z czym to się wiąże, wiem tylko, że są, powiem tylko, że właśnie są dotyczące wątki przeszłości bohaterów, że przeszłość ma znaczenie i poznajemy tą przeszłość razem z innymi uczestnikami tego dramatu, że to określę. Więc to jest fajnie zrobione. Zakończenie daje satysfakcję, jest bardzo ciekawe i jestem bardzo zadowolony, że to przeczytałem i z chęcią sięgnę po więcej książek tego autora. To jest Przemysław Piotrowski, tytuł Piętno. Polecam przeczytać tą książkę. Jeżeli lubicie kryminały, to jak najbardziej zachęcam do przeczytania tej książki. Jest naprawdę, naprawdę fajna. Pierwszy raz spotkałem się z tym autorem i bardzo mi się podobał. Więc jeżeli jesteście fanami kryminałów, wypożyczajcie W ciemno. Moim zdaniem wam się spodoba.
Jaka jest wasza opinia? Czy w ogóle czytaliście tą książkę? W ogóle lubicie kryminały? Interesujecie się tą tematyką? Jeśli czytaliście, to napiszcie mi swoją opinię, co sądzicie o tym, czy wam się zakończenie podobało, czy było oczywiste, czy zwroty akcji wam podeszły, czy styl narracyjny, sposób prowadzenia fabuły. Mi to wszystko pasowało, ja po prostu chcę więcej tego autora. Chcę więcej. Skończyłem czytać, jakbym miał jeszcze coś tego autora, to natychmiast czytam kolejne historie, bo uważam, że gość ma naprawdę spory talent w tej dziedzinie. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!